Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj idę, udaje się zrobić finalną misję Ice Island Quest. Zobaczymy, czy mi wyjdzie, jak to będzie, bo sam nie wiem, czy ogarnę tę misję. Wziąłem Infernal Bolty, ale może mogłem Spectral wziąć, ale za duży waścik by był, kurde. A na tych, waląc tymi boltami, to jeszcze takiego waściku dużego nie będzie. Chociaż ja i tak troszkę taniej kupowałem, bo po sześćdziesiąt dwa G P ki Infernale. Nie, nie Infernale, Spectrale. Spectral Bolty. No ale teraz już trochę drożej chodzą. Po sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć już może. I ciekawe, czy tak sprzedadzą. Wcześniej udało się nakupić, ale... Dobra, idziemy na razie z Infernalami, o. Tu już troszkę więcej monsterków biorę na michę, widzicie? Tutaj mamy te lodowe pajączki. Z nich time ringi czasami lecą, a time ring trochę jest warty. O, a tutaj to już trochę niebezpiecznie, zdygałem się, chociaż dałbym im radę, tak myślę. Ale muszę ogarnąć jeszcze tutaj, jakie oni hiciki walą. No i idę na super questika. Ostateczna misja. O, Lost Soul. No ten Lost Soul najgorzej. O, pokonany, tak. To dobra, tutaj to jeszcze w porządku. Tutaj staram się już tak szybko iść, żeby dojść. Mogłem przebiec to ogólnie, bym miał więcej strzałeczek. A trochę boję się przebiegać, bo one parala nieraz walą. To jest najgorsze. Chociaż mógłbym na manie, mana shielda zarzucić i wtedy można przez nie biec. Gorzej jak mi całą manę zjechały. No, tutaj mamy destroyerki, no tutaj to już jest tak, co chwilę dobiegają jakieś monsterki, to już trzeba uważać. No to takie na mój level akurat. Te piętro. Te piętro na mój level. Takiego spokojnego ekspionka. O, tutaj dwa plagłeszmity. O, trochę mnie trzasnęły, one tak razem jak walno, to potrafią za siedemset uderzyć. Niby nie jest dużo, ale no trochę jest jednak. Idę powoli, bo się spieszę, muszę tego questika zaliczyć. O, ole mi dowalili ładnie i to dwa. A czasem więcej tu miałem. Tak sobie tak chodzę. O, ale już kapska nie ma. Co tu się dzieje? Czemu mi ta kapa ucieka? Ja wiem, jak ludzie grają ogólnie, ale no. Że walą te energy wale i uciekają wokoło. Ale ja tam nie, nie będę was to waścił aż tak hajsu. Co chwilę energy wale rzucać, to mi szkoda hajsu. O.
No, no i uciekł mi jeszcze wziął, no super. Ten plagłe szmicik. O, tutaj też ich trochę jest. Tylko że ten Niktmare to już tak nie stanowi większego zagrożenia, chyba że tam parę, parę monsterków jeszcze jest, to wtedy gorzej wiadomo. No tak cztery jeszcze mogę przyblokać. Tutaj gorzej, bo to już to jest ta ostateczna misja na dole. I nie pamiętam jak ten ka- nie wiem jak ten kamień się brało właśnie. Chyba trzeba nacisnąć tam. Na posąg ten, posąg kamienia łupanego. Co my tu mamy? O, już ktoś tu popadał. Jakieś ludziki popadali. O, jakich szybko dowaliłem. O, to na tym posągu muszę. Ej, nie trafiłem chyba. Kurde, jak to robi się? Dobra, tego rozwalę. O, teraz się udało, no. Tylko że tu dużo monsterków właśnie, taka duża mi mapa. Ja nie wiem, czy ja to ogarnę. Jak ja już tylko tyle strzałeczek mam, wcale nie jest ich dużo, patrząc na tyle potworków i że jeszcze wrócić muszę. A biegać to ja nie będę tu energy bomb stawiał, bo to bez przesady. Energy bomby są bardzo drogie. O, potrafię rypotnąć, no. Ale ile my tu mamy? Lost Soula wzmocnionego. Ich tu jest więcej, ogólnie to nie nadążyłby z leczeniem, bo tu cały ekran monsterów, tutaj to już duży, duży resp jest. Szkoda, że akurat nikt tu nie ekspił, bym sobie zaliczył questika i by było lepiej, a tak to ciekawe, czy mi się uda. Myślę, że nie. Ale przynajmniej jeden obelisk, posąg jest odkryty. No nie odkryty, nie wiem co to robi w ogóle ten, ten mój lód na niego jak biorę. Coś czaruje może. Ale tutaj to już jest niebezpiecznie i z tego co wiem, to gdzieś tutaj demony nawet są. A niby jakbym szybko biegał na utance, może bym dał radę, no nie wiem. Nie wiem ile tu jest potworków. Destroyer. Destroyer to już poszedł, no ale zobaczymy dalej co tu jest. O kurde, co tam było? Demon? Plagły Schmidt chyba? O kurde, jak dużo. Nie, dobra, wracam. Porażka. Porażka, quest niezaliczony, no i, i nie dam jednak rady, za słaby jestem. Za dużo mi strzału idzie i... A szkoda mi te w energy wale albo ryzykować i biegać. I patrzeć, czy mi nie zbloczą, czy padnę, czy nie. To na wyższym levelu jednak tego questika zrobię, trudno. Nie będę miał fajnego outfita, ale co tam zrobisz? Ja i tak cały czas na tym outficiku działam, bo to jest outfit Aurita. No trudno. Pierwsza taka moja porażka, której i tak już nie ogarnę.
Chyba że trochę na wyższym levelu. Bo wiadomo, wyższy level, wyższy skill to się mocniej ciska, hicio, hiciorki. Ale przynajmniej se trochę tu podekspię, bo dawno nie ekspiłem. Trochę levelka trzeba dorobić, żeby ten dwusetny wreszcie był, bo jak z pomocnikiem bym był, to wiadomo, łatwiej wtedy, może wtedy bym dał radę quescika zrobić, ciekawe, bo ten pomocnik, on niby tak mocno nie wali, ale coś tam zawsze pociśnie. O, a tutaj dwa destroyery i Nightmare, uuu. I daje radę. No i ten Plague Schmidt najgorszy jest, bo on ma dużo H P strasznie, ja go walę, walę, nie mogę go rozwalić. A jeszcze najgorsze, że on takiego hasta wrzuca mocnego i ucieka. No, to jest najgorsze. Dobra, idę sobie już tędy. Trudno, mało strzał miałem i tak bym tam tego nie zaliczył. Jakby był jakiś pomocnik, albo nawet ten monsterek na dwusetny level, może bym dał radę jakoś tego quescika ogarnąć. Tylko że strzał mi szybko zabrakło, źle się przygotowałem. Z tego co widzę, za dużo tych zakl- yy, potek na manę wziąłem. Mogłem jakieś inne wziąć, mogłem to przemyśleć. Bo tych Great Spirit to nawet nie używałem, a ich dużo mam. No, trochę się może i źle spakowałem. Źle plecak spakowałem, tornister. Ale na razie już nie będę robił podejść pod tego questa. Zniechęciłem się, już mi się teraz nie chce. Jakieś inne quesciki porobię, bo ten to jednak już mi się odechciało go robić. A nie chcę koksika udawać, że jestem nie wiadomo jaki, a zaraz padnę, bo tam cały ekran potworów mi wyskoczy. Ja tam nie mam takiej wprawy na tylu potworach. Roz, rozwalać, expić czy uciekać od tylu, dlatego tam nie ryzykuję. Może by się i udało, ale nie chcę ryzykować. No dobra, dziękuję za obejrzenie odcineczka. Jeżeli się podobał, łapka w górę, komentarz, no i oczywiście subiczek jak możecie, kopsnijcie. Trzymajcie się! Miłego dnia, cześć!